Mm, witajcie moi mili. Szczęść Boże, buongiorno w niedzielę. Tu już pole, zobaczcie, wyczyszczone zupełnie, zrzęte. I wybaczcie, że się wczoraj nie odzywałam w komentarzach, ale pojechaliśmy z rodzinką nad morze do Lubiatowa i tam nie ma zasięgu, wyobraźcie sobie. <laughs> Także offline cały dzień. <laughs> Można było się wyłączyć zupełnie. No ale dzisiaj już jestem. Chociaż krótko spałam, bo wróciliśmy bardzo późno, to jednak wstałam. <laughs> Idziemy szukać Pana. I moja pierwsza myśl na, na tle tego bujnego, owocującego krzaka aronii. Takie owoce już o tej porze roku. Właściwie chyba jeszcze nie były takie czarne. W tym roku naprawdę wszystko szybko dojrzało. I moja pierwsza myśl, z którą chciałabym się podzielić, to jest mm, takie zdanie krótkie. Panie Jezu, kocham Ciebie bardziej. I tutaj trzy kropki. I każdy może sobie wstawić w te trzy kropki to, co mu leży na sercu, na duszy. Kocham Ciebie bardziej niż, niż moje życie, niż moje zasoby, niż moja, niż moją pracę. Kocham Ciebie bardziej niż jakieś osoby. Kocham Ciebie bardziej niż to, co, o czym mówisz mi, że, że to nie dla mnie, albo co powinnam porzucić. I warto badać swoje serce, tak jak uczył święty Ignacy Loyola. Badać swoje serce, w jakim kierunku ono tam się wyrywa, <laughs> żeby je uporządkować, żeby je przywołać do, tak, do porządku, do równowagi.
Bo Pan Jezus powiedział, że jeżeli kochacie bardziej no, swoich bliskich nawet, czyli stawiacie mnie na drugim miejscu, no to nie możecie być moimi uczniami. Także warto się nad tym zastanowić, warto to <clears throat> w swoim życiu ustawić tak jak należy, uporządkować tą hierarchię. Hierarchię nawet w miłości. To wszystko jest bardzo ważne. Nie można pozwolić na to, żeby nasze serce wyrywało się w jakimś kierunku nieuporządkowanym, bo przestaniemy być uczniami w szkole najważniejszej, <laughs> która uczy prawdziwej mądrości. No, nie jest to proste. <laughs> Warto chociaż o tym pomyśleć. <laughs> Mhm. Pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia. Hmm. Mojżesz wyprowadził naród wybrany na pustynię, uciekając przed faraonem, uciekając z niewoli egipskiej. Muszą przejść przez pustynię, co zresztą też nie do końca była, było wolą Bożą, bo Pan Bóg tak naprawdę to chciał ich od razu wprowadzić do ziemi obiecanej, ale oni się przestraszyli, że tam mieszkają olbrzymy i wycofali się. Niestety zwiadowcy w większej liczbie byli wystraszeni i musieli iść ok- okrężną drogą do tej ziemi obiecanej. To tak naprawdę nie była wola Boża, no ale to naród wybrany tak zdecydował, że, że nie pójdą na huk dział, <laughs> tylko będą błądzić, błąkać się jeszcze przez czterdzieści lat, zanim tam wejdą. No i tam oczywiście nie było łatwo.
Zabrakło jedzenia i lud zaczął szemrać przeciwko Mojżeszowi. I Pan Bóg zsyła im mannę do jedzenia, a nawet przepiórki, mięso. <laughs> Ale jednocześnie mówi, że będzie ich tam wypróbowywał, czy pójdą za jego rozkazami. Czyli od razu im zapowiada, że to ta pustynia to jest taka próba. To jest taki okres, przez który muszą przejść i oni też muszą się przekonać, czy wybiorą Boga, czy też nie. No i myślę, że w naszym życiu też są takie okresy pustyni, takie okresy próby. I wtedy warto trzymać się Boga. Zresztą cały czas. Nie tylko wtedy, ale też wtedy, kiedy jest obfitość, wtedy, kiedy jest dobrze. Też dobrze jest trzymać Bożych praw, Bożych rozkazów. Tylko tam jest życie, tylko w takiej sytuacji, kiedy ludzie są wierni Bogu, mogą uzyskać błogosławieństwo, mogą liczyć na Bożą pomoc, na tą mannę z nieba. I tą manną mogą być różne rzeczy. Mogą, może to być jakieś monotonne życie z dnia na dzień, te same czynności, te same rozrywki, albo w ogóle bez rozrywek, bo trudne życie. Ta codzienność czasami może też przygniatać. I taka codzienność, szara codzienność, to może być właśnie ta manna. I zamiast niektórzy ludzie być wdzięcznymi Bogu za to, że mają tą mannę na każdy dzień, to im się wydaje, że, że oni się nie spełniają. <laughs> Trzeba coś zamieszać, co, trzeba coś zniszczyć, żeby nareszcie zaczęło się coś dziać. I czasami tak rozpadają się małżeństwa właśnie, bo nie wytrzymują tego okresu pustyni, tego szarego okresu takiej żmudnej, powtarzalnej pracy i tych zasobów też takich powtarzalnych, nie, niezbyt dużych, takich, co, co to tylko ni to umrzeć, ni to żyć. <laughs> Za mało, żeby umrzeć, nie, za dużo, żeby umrzeć, za mało, żeby żyć. Ale to jest właśnie ta manna z nieba i należy być wdzięcznym za to i dziękować Bogu, że mamy co jeść, mamy gdzie mieszkać, mamy się w co ubrać.
Także tak. Mm. <laughs> A dzisiejszy psalm po prostu jest taką odpowiedzią na to pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia, gdzie psalmista przypomina ludowi, że pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. I dobrze jest właśnie, tak sobie <laughs> pomyślałam, śpiewać sobie ten psalm w momentach, kiedy wydaje się nam, że to nasze życie jest takie szare, że taka monotonia. A to jest właśnie ten pokarm z nieba, ten, ta codzienna manna, którą Pan Bóg pozwala nam zbierać o świcie. I chwała Panu za to, że tutaj jak wychodzimy sobie na te mod- modli spacerki, <laughs> to zawsze jakaś manna jest do, do nazbierania, zawsze coś mamy przygotowanego, zawsze jest jakiś pokarm na cały dzień. I chociaż może komuś się wydawać monotonne chodzenie po tych samych ścieżkach rano, ciągle te same krajobrazy, ciągle ta manna, ciągle ta manna. <laughs> Już mam potąd tej manny. <laughs> Prawda? Ale nie. Dziękujemy Bogu za tą mannę. Dzisiaj jest niedziela i chciałam wyjechać gdzieś w inny krajobraz, ale wróciliśmy w nocy i mój samochód znowu jest zastawiony innymi. <laughs> Więc się nie udało, ale nie szkodzi. Idziemy zbierać mannę. Zobaczcie, jaka piękna koniczyna w tym roku. Jakby tu przyszła krówka, to by też miała mannę. <laughs> Wspaniałą, kolorową. Zbieram sobie te kwiatki i wrzucam do mojego termosu, w którym parzę jakieś tam ziółka różne nazbierane z pokrzywą. To jest też moja codzienna manna. <laughs> Zdrowotna. Już się tak przyzwyczaiłam, także jak będę wracać, to sobie parę kwiatków też zerwę. <laughs> No. I dzisiejsze drugie czytanie z listu do Efezjan bardzo nam pasuje do tego pierwszego przemyślenia o, o tym, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy dopowiedzieć do, do tego zdania: Panie Jezu, kocham Ciebie bardziej.
I te trzy kropki, gdzie mamy wstawić tą rzeczywistość, która nam się bardziej podoba, która nam się bardziej narzuca, do której wyrywa się nasze serce. I myślę, że to pięknie pasuje do tego porządkowania myśli, do którego wzywa święty Paweł, żeby odnawiać się w swoim myśleniu, żeby porzucić starego człowieka i odnawiać się. I ten sposób życia takiego pogańskiego też powinien już od nas odpaść zupełnie, jeżeli jesteśmy tym nowym stworzeniem, nowym człowiekiem. Także jest to zadanie na każdy dzień, żeby badać swoje serce, żeby ono nam się gdzieś nie wyrywało, gdzieś nie błądziło. <laughs> No, ważna jest to sprawa, porządkować tego wewnętrznego człowieka, odnawiać go, uświęcać. To są Boże nakazy <laughs> na dzisiejsze czasy. Tak jak Pan Bóg miał, prowadził Izraela przez Stary Testament i też miał dla niego różne wytyczne. Zaczęło się też od tych dziesięciu przykazań. Ale teraz ta poprzeczka jest podniesiona. Pan Jezus przyszedł i wiecie, nie przyszedł znieść prawa, ale je wypełnić i jeszcze podnieść nam poprzeczkę wysoko. Jejku, co tu lata? Bocian chyba. Tak? Nie, to czapla, słuchajcie. Czapla tu wylądowała. Ojejku. Niesamowite. Chyba mnie zauważyła i uciekła. <laughs> No. Wiecie, takie sytuacje to tylko o poranku. Taką mannę można zebrać do aparatu. <laughs> Boże, dzięki Ci za Twoje wszystkie znaki, za tą Twoją obecność w postaci takiej mgły, którą sobie można wyobrazić tutaj nad jeziorem. Hmm.
Zobaczcie, zobaczcie, jakie fajne wałeczki tutaj leżą na polu. Sianko zebrane. Jest taka cisza w niedzielę o szóstej rano. Niesamowita cisza. Tylko słychać żurawie gdzieś tam w tle. I ten ptak, który wylądował nad jeziorem, to może to był żuraw? Chociaż nie, tak nie zdążyłam się przyjrzeć, bo miałam tutaj aparat nastawiony. Na, wpatrywałam się w ekranik. Może to była czapla, a może to był żuraw. W każdym razie piękny widok i wydarzenie. A dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że Pan Jezus widzi, że ludzie go szukają, tłumy za nim biegną, no bo najedli się dosyta, było rozmnożenie chleba. I on im uświadamia, że, że tu nie chodzi o ten chleb, który niszczeje, który wchodzi do żołądka i po prostu daje nam tylko to doczesne życie. Chodzi o bardziej o pokarm i o to powinniśmy zabiegać, o ten pokarm z nieba. I oczywiście Jezus nam wyjaśnia, że tym pokarmem z nieba jest On sam, że to On przyszedł na świat, żeby nam dać życie wieczne i On jest tym pokarmem na, na życie wieczne. I naszym obowiązkiem, jeżeli chcemy do tego życia wiecznego dotrzeć, jest właśnie przychodzić do Niego i On nas będzie karmił. I właśnie to robimy, to w sobie chcemy dzisiaj uporządkować, uporządkować to nasze serce, żeby zbadać, o co ono tak naprawdę zabiega w tym naszym życiu, w jakim kierunku się wyrywa. Jeżeli serce w jakimś kierunku się wyrywa, to później za tym idzie wola. <laughs> Zaczyna kombinować, jak tutaj zrealizować te marzenia, pragnienia.
Zaczyna się akcja w życiu i już zamiast naszym życiem kierować Duch Boży, to zaczyna naszym życiem kierować nasza dusza. <laughs> Czyli właśnie nasze pragnienia, nasza wola, ten nasz rozum, który zaczyna kombinować, jak tutaj zrealizować te marzenia. Patrzcie, jakieś ognisko tutaj. O, dużo chrustu jest. Można palić ognisko. Także podsumowując <laughs> dzisiejsze przesłanie, które powinno mi towarzyszyć przez dzisiejszy dzień i może niektórym z Was też, jeśli się z tym utożsamiacie, porządkować swoje myślenie, dyscyplinować swoje serce, nakierowywać je, te pragnienia na to, żeby pełnić dzieła Boże. Bo tak się pytali ludzie Jezusa, to co mamy robić, żeby pełnić dzieła Boże? Uwierzyć. A jak mamy budować naszą wiarę? Jak nie przez właśnie poznawanie Słowa Bożego, poznawanie Bożych nakazów, chodzenie za Panem. Zobaczcie, jak to człowiek potrafi pięknie wymyśleć, zorganizować sobie te zasoby, które Bóg mu daje. Jak to jest ładnie zwinięte i praktycznie nie ma już wielkiego wozu z sianem i z koniem. Jest po prostu taki ogromny wał. Położę na nim rękę. O, <laughs> moja mała rączka i wielki wał siana. <laughs> Zwierzątka będą miały co jeść zimą. Niesamowicie wygląda to pole z tymi wałkami. <laughs> Jak wam się podoba? Przecież to też jest manna z nieba, gdyby Pan nie dał deszczu, nie dał urodzajnego roku, nie byłoby co zbierać. Także chwała Panu, dzięki Ci, Panie, za wszystkie Twoje dary, za pokarm ten doczesny i pokarm duchowy. Za wszystko chwała Panu. Bądź uwielbiony nasz Stwórco, nasz Nauczycielu, nasz, nasz Mistrzu. Chwała Ci, Panie.
Nade wszystko strzeż mego serca, strzeż mego serca, Panie, strzeż mego serca, o Panie, serca mego strzeż.
O, patrz jak fajnie. Mogę ci nagrać. Piękny, co? No.
Ja bo ona zawsze się...
Co ci zrobić?